Cześć moi kochani, przymierzymy dzisiaj razem nowości z MISSGUIDED, rzeczy, które kupiłam na całkiem dużej promocji. Była bowiem 50% na wszystko na ich stronie i ja na maila dodatkowo dostałam taki kupon na 20%, więc te promki sumowały się na 70%. Jest to naprawdę dużo. Ale czy mimo wszystko te rzeczy będą warte swojej ceny, to wspólnie ocenimy podczas mierzenia, zobaczymy, jak to wszystko będzie na mnie leżało. Ja na to zamówienie czekałam około tygodnia, tych rzeczy jeszcze nie wyjęłam, żeby mieć takie, wiecie, świeże pierwsze wrażenie. Wydałam około 1000 zł, ale w tej kwocie były jeszcze dwa komplety takie dresowe dla mojej córki. Także te rzeczy, które zaraz zobaczycie, są warte. No ile one są warte, to sam Chińczyk wie. <laughs> Ale wydałam na nie około, kurczę, nie wiem, 700 zł czy coś takiego, a jest ich naprawdę dużo, także wrzucam już część na wieszaki, przebieram się, mierzymy, oceniamy i decydujemy, co zostawić, a co odesłać z powrotem. No dobra, wszystkie rzeczy już mam na wieszaku, także zaczynamy mierzenie. Jedna rzecz do mnie nie dotarła i były to satynowe, przeboskie spodnie. Dostałam zwrot gotówki, zanim oni w ogóle to wysłali, właśnie za te spodnie, które gdzieś tam z magazynu zniknęły. No ale trudno, jest mnóstwo innych ładnych rzeczy, jak na przykład ten garnitur, ale to jest rozmiar 38 i ponieważ jest to oversize, on wygląda na bardzo wielki. Pierwsza rzecz, która mnie rozczarowuje, to jego kolor, bo on na stronie był bardziej beżowy, na żywo jest oliwkowy. Okej, mi się to wciąż podoba, ale mam już jeden oliwkowy garnitur i chciałam coś beżowego, bo mam bardzo mało beży ostatnio w szafie. Wszystkie z szafy wyszły. No ale cóż, jest plus, ta tkanina jest całkiem niezła. Tak zerknęłam na niektóre metki i zobaczyłam, że mamy tutaj całkiem dużo bawełnianych rzeczy. Myślałam, że to będzie wszystko z poliestru, bo często tak jest w MISSGUIDED, ale w tej rosyjskiej ruletce tym razem pocisk nie wystrzelił. Tutaj akurat mamy poliester. Ale nieważne, dobra, mierzymy. Będę z Wami szczera, odbrażam się na fakt <laughs> związany z kolorem tego garnituru, dlatego że on jest taki twarzowy, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Ta rzecz jest trochę wygnieciona, no ale wiecie, to wszystko leżało w workach przez kilka dni. Obawiałam się, że to będzie na mnie za duże. Tymczasem mam wrażenie, jakby po prostu ktoś uszył na wymiar dla mnie, szczególnie tę spódnicę, która naprawdę świetnie siedzi na sylwetce, ma bardzo wysoki stan. Oj, coś mi się tutaj, słuchajcie, odgięło. O nie, plama! Przepraszam Was <laughs> na tę spódnicę.
Wow! Jaka sylwetka! Nie no, to jestem zachwycona. Jestem ciekawa, czy Wam się również podoba. I muszę przyznać, że jak mam na sobie ten komplet, to nie czuję się jak w worku foliowym, bo trochę się tego obawiałam, ale on jest naprawdę taki przewiewny, delikatny. No i krój marynarki taki trochę kwadratowy. Ona jest krótka, ma bardzo duże tutaj poduszki i zobaczcie, bardzo fajnie odstaje od sylwetki, przez co wyszczupla dodatkowo talię. No nie no, sztos. A rozmiar jaki wzięłam to jest 38. Nie no, petarda. Dobra, kolejna rzecz. Przymierzę taki kombinezon, czy spodium, można to nazwać, jak to ma ochotę, który z kolei wydaje się dość mały, ale jest elastyczny i to też jest rozmiar 38. Słuchajcie, tutaj też jest nieźle. Czarny strój na czarnym tle. Zrobię to dla Was. Okej. Żeby było widać, jak to w ogóle leży. Ilość elastanu jest odpowiednia, <laughs> tyle Wam powiem. Ten ciuch bardzo fajnie podkreśla figurę, ale naprawdę trzeba tutaj mieć płaski brzuch. Zdecydowanie nie jest to coś, co bym założyła na przykład na jakąś imprezę, gdzie wiedziałabym, że będzie dużo jedzenia. Już Wam pokazuję dół, ale ogólnie czuję się w tym po prostu fenomenalnie. To jest lekkie, właśnie ma dużo elastanu, więc bardzo fajnie mnie opina, nigdzie mnie nie gniecie. Czuję się bardzo kobieco i uwielbiam kombinezony za to, że są eleganckie, nieoczywiste i bezproblemowe. Czyli jak nie wiem, w co się ubrać, to wrzucam kombinezon. Można oczywiście zawsze założyć sukienkę, ale sukienka jest taka oczywista, a kombinezon jest taki bardziej, no nieoczywisty, to jest to słowo. Nie wiem, czy pogrubia biodra, czy nie, możecie mi napisać. Kurczę, może jakoś to rozłożę. Minus ciemnej ściany do nagrań, który przy białych ubraniach jest plusem. I nogawka na dole jest luźno puszczona, bardzo szeroka. Ja mam taką długość 7/8. Muszę zobaczyć ten płaszcz, bo najbardziej na niego czekam i już nie mogę wytrzymać. I to jest 100% bawełny, jest strasznie wygnieciony, strasznie. Ma podszewkę, ale jest mimo wszystko dość cienki. Nie mam pojęcia, jak go zawiązać. On tu nie ma żadnej dziury, po prostu go tu wiążemy. Kurczę, nie pamiętam, jak to było na stronie.
Czy to ma być tak? Ej, to wygląda naprawdę shitowo. Jestem przekonana do tego wiązania. Z jednej strony jest to coś nowego, coś fajnego, ale z drugiej nie dopatruję się w tym żadnej elegancji. To jest taki raczej casualowy ciuch i długość do kolana na modelce. Też wydaje mi się, że ten płaszcz był dużo dłuższy. Może ona była po prostu troszkę niższa, ale nie wiem, nie pamiętam tego. Tył jest taki zupełnie zwyczajny i no nie jestem z tego płaszcza zadowolona. Przejdźmy teraz do sukienki. Może tej zielonej, takiej długiej, zwiewnej, która jest związana w pasie, bardzo przyjemny materiał. Czy to jest po prostu poliester premium, czy coś innego? Zaraz zobaczymy. Tak, jest to poliester premium. Także zobaczmy, jak to leży. W tej sukience czuję się jak taka laska z lat 60. Ma naprawdę piękne rękawy, zaraz Wam je pokażę z bliska. Fason świetnie, po prostu świetnie opływa sylwetkę. Jest bardzo zwiewna, lekka. No ciekawe, czy ten luksusowy poliester sprawdzi się podczas upałów, ale patrząc na tegoroczną wiosnę, to ciekawe, czy w ogóle lato przyjdzie do nas. Jestem ogromną optymistką, to mam pewne wątpliwości co do tego, czy lato w tym roku będzie upalne. Ale mam nadzieję, że tak będzie i że ta sukienka mi się sprawdzi, bo jestem nią zachwycona. Ostatnio kupiłam sukienkę w H&M-ie, która ma podobny kolor i podobny deseń, ale jest krótsza. I to nie są moje printy, ale miałam ochotę się przełamać, miałam ochotę na coś nowego w szafie. I przyznam Wam, że w tej sukience czuję się milion razy bardziej kobieco. Ten fason jest po prostu jednym z moich ulubionych, czyli wiązanie pod biustem, dekolt w fałkę, to po prostu zawsze wygląda dobrze i kobieco. Do lekkich obcasów, do sandałków myślę, że też będzie fajnie, więc no kurde, jest nieźle, jest nieźle. Trwając w temacie sukienek, przymierzę teraz tą w przepięknym kolorze. To jest kolor, który w zeszłym roku po prostu miałam obsesję na jego punkcie. W tym roku uwielbiam cały czas taki jasny fiolet. Uwielbiam przełamany niebieski, taki wpadający w zieleń. Właśnie uwielbiam zieleń, błękit i granat. Kolory, których <laughs> nigdy nie lubiłam. Nie wiem, co mi się stało. No ale dobra, zobaczmy to. Tutaj mam taką falbankę na dole. Mierzymy. Nie jestem pewna, czy ona tutaj dobrze leży, więc będę też wdzięczna za Wasze komentarze. Jest fajnie tak skrojona, widzicie? I to sprawia, że jak się poruszam, to ta noga tak fajnie się odkrywa, chociaż nogi i tak są tutaj maksymalnie <laughs> odkryte, bez króciutka, ale no mi się bardzo podoba. Na lato, na jakieś wyjazdy, upały, spacery, zwiedzanie będzie odpowiednia.
Dla mnie jest super, dla mnie jest super, ale tutaj faktycznie ten materiał jest dużo bardziej sztuczny niż w tej zielonej. Więc pytanie właśnie, jak się sprawdzi przy wyższych temperaturach. Kolejna rzecz to taki czarny komplet z myślą o noszeniu go po prostu po domu, czy w weekendy na jakieś szybkie zakupy. Materiał jest tak cienki, jakby to po prostu były... Zobaczcie. <laughs> Jakby to były rzeczy uszyte z leginsów, ale zobaczymy, dajmy mu szansę. No może nie wyjdę tak może na ulicę, ale zaraz Wam pokażę nogawki, które są przepięknie wycięte, ale taki komplet do sprzątania z takiej cieniutkiej bawełny. On jest naprawdę mega przyjemny do skóry i przewiewny. I spokojniejszy dzień w domu. Zarąbista rzecz. Naprawdę jest fajna. Jasny biustonosz i chyba minimalnie jednak go widać w kamerze. Na żywo nie. Pamiętajcie, że czasami odbiór niektórych tkanin jest inny. Właśnie kiedy ja się nagrywam, mam zapalone lampy studyjne, a jak chodzę w czymś na żywo. Ale i tak, nie no, petarda. Mam strój do sprzątania, mam piżamę, body, który ma przepiękny kolor. Materiał jest taki też, wiecie, dość cienki. Strasznie mi się ten kołnierzyk tutaj spodobał. Także zobaczmy, jak to leży na mnie. I tutaj znowu totalnie mieszane uczucia, bo skupmy się najpierw na tej części przy twarzy. Kolor, obłęd. Ten kołnierzyk, rewelacja, ale dekolt jest naprawdę tak duży i rozmiar jest okej. Wziąłam M-kę i myślałam, że on będzie za mały tutaj, wiecie, w tułowiu, tak jak często jest z ciuchami z Zary, no bo ja mam 1,74 m i no różnie bywa z tą długością, na przykład sukienek z Zary albo właśnie body. Więc tutaj na długość jest okej, materiał jest bardzo spoko, kolor mi się podoba, ten tył, to wszystko, ta tkanina, ten suwak, bo on jest taki, zobaczcie, w kolorze tkaniny, więc nie widać go tak bardzo, a jednak stanowi bardzo fajny element. Pasuje ten kolor do beżu, to jest taki kawowy, ale nie wiem, czy dekolt nie jest, ja lubię dekolty, ale nie wiem, czy on nie jest dla mnie jednak mimo wszystko za duży. Na jakieś casualowe spotkania, wino z przyjaciółmi, czy coś okej, ale nic poza tym. Jeśli chodzi o topy, to tutaj mam takie dwa, jeden casual i drugi totalnie szalony i pewnie parę osób mnie pociśnie za niego. Krótki biały top, najzwyklejszy pod oversize'owe marynarki, taki, który będzie kończył się na wysokości, na której zaczynają się spodnie z wysokim stanem. Także zobaczmy, jak on leży. On jest z bardzo grubej bawełny. Zrobiony jest naprawdę bardzo, bardzo. Tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, bo to jest idealna długość, taka, którą uwielbiam.
która właśnie kończy się na tej samej linii co dół z wysokim stanem, więc no nie zawsze mam ochotę, wiecie, odkrywać kawałek brzucha. To wygląda bardzo dyskretnie, a przy jeszcze wyższym stanie świetne są takie krótsze topy, bo bez problemu można je włożyć do spodni i tutaj nic nam się nie odznacza. Więc grube ramionczka, gruby, nieprześwitujący materiał, wysokość dekoltu możemy sobie regulować. Ta bluzka jest zarąbista, prosta i świetna. I kolejna rzecz, nie wiem, co mnie opętało, jak to zamawiałam. Chyba wizja wakacyjnej imprezy w Wisłoujście. <laughs> Albo jakichś innych, na które mam nadzieję się wybierzemy. To jest taki top gorsetowy. Ten kolor, wiem, co mnie urzekło, ten kolor. On jest obłędny, taki pistacjowy, ale nie wiem, jak będę w tym leżała, więc przekonajmy, <laughs> jak będę w tym leżała. Nie będę w tym leżała, jak będę w tym wyglądała, także przekonajmy się. Ale piękny jest ten kolor. Niemniej fason jest dziwny. Tutaj mam rozmiar 40, przez to mam wrażenie, że ma trochę dłuższe ramionczka, które mogą spadać. Mogę oczywiście to obsunąć trochę niżej, co jest jednoznaczne z powiększeniem dekoltu. Piękny jest ten gorset i on jest z super materiału, kolor jest cudowny, dekolt dość duży, ale tutaj mam rozmiar 12, czyli jest o 40. Zobaczcie, jak on położony na spodnie fenomenalnie robi sylwetkę. Jak świetnie ją wydłuża, wyszczupla ten odcinek talii. No to jest na ogromny plus. Ostatnia rzecz. No właśnie, piszcie na dole szczerze, co myślicie o takich ciuchach? Czy dla Was to jest za dużo? Czy lubicie bawić się modą, cieszyć się życiem, lubicie kolory i tak dalej. Jestem mega ciekawa. I ostatnia rzecz to jest ta piżamka z bardzo fajnej bawełny. Długi rękaw, no bo jak składałam to zamówienie, było mega lodowato i były też inne piżamy z krótkimi topami, na ramionczkę i w ogóle, ale ja mam taką piżamę od nich, więc też stwierdziłam, że wezmę sobie coś cieplejszego, no bo jeszcze coś czuję, że przez jakiś czas te noce najcieplejsze nie będą. No i moi drodzy, mamy kolejną rewelacyjną piżamę z MISSGUIDED. Mogłabym mieć troszkę wyższy stan, bo spodnie się kończą nisko, ale to jak ona leży na sylwetce, <laughs> jakby to miało jakieś znaczenie, jaką mamy sylwetkę w nocy, ale przylega do ciała. Jest taka, to jest taka bawełna z delikatną domieszką elastanu, więc naprawdę fajnie opływa wszystko. Ma luźne nogawki. No mi się strasznie podoba, czuję się w niej rewelacyjnie. Się powtórzę, ale mam już jedną piżamę od nich i jestem z niej bardzo, ale to bardzo zadowolona, więc nie no, słodka jest, naprawdę jest słodka, ładnie wygląda i nie jest wcale taka mega ciepła, więc właśnie na ten okres przejściowy teraz moim zdaniem będzie Idealnie. Czekam na Wasze komentarze. To, co zdecydowanie wróci do magazynu MISSGUIDED, to jest ten prochowiec. Jeżeli chodzi o resztę, to jak wiecie, kilka rzeczy było takich, co do których miałam pewne wątpliwości, więc myślę, że montaż tego filmu, jak sama siebie zobaczę w kamerze, plus Wasze komentarze i wyciągnę z tego średnią, no i te rzeczy do płaszcza, do odesłania dorzucę, jeśli w ogóle. Zapraszam Was do komentowania, subskrypcji mojego kanału, oglądania innych odcinków, czy modowych, czy o tematyce lifestyle'owej. Będzie mi bardzo miło, jak ze mną tutaj zostaniecie. Dzięki, widzimy się już niedługo w nowym odcinku. Pa!